Cześć, z tej strony Natalia i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym mamy szansę mocno się wzbogacić.
Co prawda niedużą, ale jakąś tam mamy.
Wszystko dlatego, że Karol bierze dzisiaj udział w turnieju, w którym pula nagród wynosi, uwaga, ponad 100 tysięcy złotych! Statystycznie szanse na wygraną są spore, bo jest to turniej drużynowy, w którym udział biorą 33 drużyny, tak?
Tak jest, 33 drużyny po 3 osoby.
A miejscami nagradzanymi pieniężnie są miejsca od pierwszego do szóstego.
6 drużyn na 33, Natalia, coś wygrają. Wygrają fajny hajsik, ale nie wiem, czy się uda.
Jest tylko jeden problem.
No jest mały problem, ale ty nie mów na razie o tym problemie. Ja zaraz powiem, jaki jest problem.
Drugi problem też polega na tym, że miałam dzisiaj zaplanowane zupełnie inne rzeczy do zrobienia niż te, które zrobimy, bo tak. Po pierwsze, nagrywaliśmy dzisiaj film do Karola, który mieliśmy skończyć nagrywać o 14, a skończyliśmy o 16:30.
16:48.
Czy ona nas podsłuchuje? Co jest?
16:48. Nie wiem, jakim cudem w ogóle ona się odezwała.
Jak dotkniesz dwa palce na ten ekran, to wtedy...
16:49.
Ty, ale jaki timing, jak ty kliknęłaś to przypadkiem?
Ja nie wiedziałam o takich barierach w ogóle. Poza tym w Trójmieście znowu pada deszcz, więc nie zrobimy nic na zewnątrz, ale zaraz pokażę wam, jak wygląda w ogóle pogoda na najbliższe dni u nas, bo to jest po prostu jakaś masakra.
Nie ma co pokazywać. Znaczy Natalia, o brak emocji się nie martw, bo dzisiaj mamy ten turniej i to będzie mega emocjonalne, a jak będzie za mało kontentu, to jutro coś ogarniemy, na spokojnie.
Ale zanim Karol dokładnie wytłumaczy, o co chodzi w tym turnieju, bo wydaje mi się, że on to troszeczkę lepiej wyjaśni niż ja, to pamiętajcie, żeby strzelić suba na tym kanale, żeby nie ominęły was żadne filmy. Zostawcie też łapkę w górę, jeżeli taki pomysł na film wam się
O, i mam pomysł, Natalia, każdy like pod tym filmem to jest plus 0,01% szansy, że wygramy turniej.
O, widzowie, to zostawcie jak najwięcej łapek w górę.
No bo przyda się, <laughs> naprawdę się przyda. Przyjąłem na chwilę kamerę, żeby powiedzieć wam, o co chodzi w dzisiejszym turnieju i jak widzicie, jesteśmy teraz w naszym studiu albo pokoju gamingowym, jak zwał, tak zwał, no dlatego, że ten turniej będę rozgrywał na kompie. Dzisiaj o godzinie 19, czyli dokładnie za 2 godziny, rozpocznie się turniej polskich youtuberów i streamerów Fortnite'a. Grę Fortnite pewnie większość z was kojarzy, no pewnie też większość z was choć raz w życiu w tego Fortka grała. Tak czy inaczej, dostałem zaproszenie do tego turnieju od Jacoba, który organizuje ten turniej razem z Epic Games, czyli twórcami Fortnite'a i jest to, słuchajcie, turniej drużynowy. Generalnie drużyny są już podzielone, jak widzicie mamy tutaj 33 zespoły i no wśród osób, które dzisiaj grają, o na przykład jest Jasiu Dąbrowski, Evron, o proszę bardzo, Izak, to jakiś Citrox, nie wiem co to jest, jakiś no-name totalny, Blowek i Kasper Błoński, Kaluch i Shio, o tutaj na przykład też proszę bardzo Yoshi, Konopski, więc no trochę tych ludzi tutaj gra i powiem wam, że normalnie raczej nie brałbym w tym turnieju udziału, ale jest to turniej Fortnite'a w trybie bez budowania. Gdyby to był turniej w trybie z budowaniem, to ja słuchajcie, nawet bym nie próbował, bo no ja Fortnite'a budować totalnie nie umiem i to budowanie jakby zniechęciło mnie do grania w Fortnite'a, ale z racji tego, że ostatnio Fortnite dodał do gry tryb właśnie bez budowania, na którym grało mi się mega przyjemnie, stwierdziłem, że w sumie możemy spróbować. Tym bardziej, że w mojej drużynie, jak widzicie, jest Manojek, z którym mam bardzo dobry kontakt. Manojek na co dzień gra w Fortnite, on ma kanał Fortnite'owy, więc on ogarnia. I miał grać z nami jeszcze Taker, ale niestety on wypadł. To jest jakiś młody chłopaczek, który bardzo dobrze też gra w Fortnite'a. Szkoda, że go nie ma z nami, ale mamy dostać dzisiaj kogoś w zastępstwo. No i taką właśnie trzyosobową drużyną będziemy próbowali no, pokonać wszystkich innych graczy na tym turnieju. Zasady są takie, że gramy 5 meczów, w każdym meczu liczą się zdobyte fragi. Za każdego fraga będzie jeden punkt dla drużyny, plus za miejsce, które zajmiemy też, wiecie, im wyższe miejsce, tym więcej punktów. Te punkty będą bardzo ważne, bo na ich podstawie będą, słuchajcie, rozdawane nagrody i drużyna, która zdobędzie najwięcej punktów i zajmie pierwsze miejsce, jak widzicie, zgarnie 9000 dolarów, czyli prawie 40 tysięcy złotych. Ogólnie w puli jest 25 tysięcy dolarów, czyli no ponad 100 tysięcy złotych. Za ostatnie szóste nagradzane miejsce jest 1000 dolków, czyli no ponad 4 koła. A więc słuchajcie, jest o co walczyć, tylko problem jest taki, że no ja w Fortnite'a zbyt dużo nie grałem. Ale spokojnie, jak się skupię, to wydaje mi się, że uda mi się coś tam ugrać, tym bardziej, że no to nie jest tryb solo, tylko tryb drużynowy, więc może moja drużyna też jakoś tutaj, wiecie, mnie wykieruje. Ale dobra, wystarczy tego gadania. Fakty są takie, że o 19 zaczynamy, jest 17:10 i powinienem się generalnie rozgrzewać, ale muszę iść jeszcze poprawić kolory w moim filmie, który wlatuje o 18:30, więc najpierw zrobię to, no a potem dopiero zacznę rozgrzewkę i no trzymajcie kciuki, żeby się udało.
No dobra, mam nadzieję, że Karol wam ładnie wytłumaczył, o co chodzi w tym turnieju, a ja muszę wziąć się w ogóle za robienie obiadu. Generalnie plan był taki, że miałam dzisiaj ugotować rosół, bo nie wiem, czy słyszycie, ale nadal jestem przeziębiona. Kiedy to nagrywamy, mamy wtorek, mnie już trzyma ponad tydzień, bo pierwsze objawy miałam w poniedziałek tydzień temu. No i wpadłam na pomysł, że zrobię sobie rosół i może on mi pomoże, ale niestety mamy godzinę już 17:14, więc no ten rosół byłby dopiero na kolację, więc trzeba w życie wcielić plan B, czyli po prostu zrobić coś szybkiego w Thermomixie i chyba zrobimy sobie zupę pomidorową. No generalnie na takie dni jak dzisiaj, kiedy cały dzień jesteśmy zabiegani, to urządzenie jest po prostu wspaniałe, bo w jakieś 35 minut po prostu będziemy mieli gotową zupę. Fajne w ogóle też jest to, że w Thermomixie jest kilka przepisów na zupę pomidorową, zobaczcie, ile ich jest, ale my zawsze lubimy tą i ja ją mega polecam, tylko my robimy bez ryżu, bo niestety Karol nie lubi z ryżem. No i w sumie jak jesteśmy przy tym temacie, to możecie dać znać w komentarzu, czy wy jesteście team ryż, czy team makaron w zupie pomidorowej, bo ja ostatnio w ogóle jestem taki team trzeci i zaraz wam pokażę, z czym najczęściej jemy zupę pomidorową. O, my ostatnio najczęściej jemy pomidorówkę właśnie z kluskami tartymi, ale w sumie jak tak teraz patrzę, to to po prostu jest makaron. Czyli my jesteśmy team makaron. W sumie to jak robię obiad, to mogę chwilę do was pogadać i pewnie zastanawiacie się, czemu tak szybko nagrywamy ten film, bo mamy wtorek, a wy go widzicie chyba piątek dopiero. To mogę wam zdradzić, że w piątek znowu gdzieś wyjeżdżamy. Co prawda tym razem jest to wyjazd taki bardziej rodzinny, bo jedziemy odwiedzić Karola babcię, która mieszka na południu Polski, ale przy okazji prawdopodobnie zajdziemy też do Krakowa i nagramy jakieś filmy. Więc jeżeli macie jakieś super atrakcje w Krakowie, to możecie napisać w komentarzu, może coś stamtąd nagramy. Bo co prawda mamy już zaplanowany jeden film do mnie na kanał i jeden do Karola, ale może jakby było coś fajnego, to może jeszcze coś szybkiego uda nam się tam machnąć. W ogóle mam tak niebezpiecznie postawioną kamerę, bo postawiłam sobie ją, wiecie, na tej półce, co mamy w kuchni, co oddziela salon od kuchni i trochę tak wisi. <laughs> Mam nadzieję, że Karol tutaj nie przyjdzie i nie zobaczy tego, jak to tutaj wygląda, bo obawiam się, że może dostać zawału. Zaraz też w ogóle jak skończę kroić mięso, to pokażę wam, jaka pogoda ma być w Trójmieście, bo jak to dzisiaj zobaczyłam, To po prostu się załamałam. O, spójrzcie tylko na to, jak pięknie pogoda w Gdańsku zapowiada się na najbliższe dni. Dzisiaj deszcz, w środę deszcz, w czwartek deszcz, w piątek deszcz, w sobotę deszcz, w niedzielę deszcz, w poniedziałek deszcz. No dobra, jak widzicie, obiadek gotowy, więc my teraz szybko idziemy zjeść zupę, no i widzimy się za chwilę.
No dobra, zupa Natalii zjedzona, mam nadzieję, że doda mi siły w trakcie tego turnieju. Jest aktualnie 18:30, ja wstawiłem już film, który robiłem przed chwilą na swój kanał, więc jakby ten temat mamy zamknięty. Za pół godziny zaczyna się turniej, a ja totalnie jeszcze nie odpalałem Fortnite'a. Ostatni raz grałem Fortnite'a chyba z tydzień temu, więc idę szybko się rozgrzać, trzymajcie kciuki, żeby no udało nam się coś ugrać. Będę dawał wam aktualizację między rundami, bo tak jak mówiłem, będzie 5 rund, no i tak jak mówię, jeśli czas pozwoli, to będę dawał wam znać, no jak tam idzie.
No dobra, Karol, to co? Powodzenia, trzymam kciuki, żeby udało ci się jak najwięcej wygrać.
Dzięki, dzięki, dzięki. To jest rozgrzewka póki co, więc na spokojnie za 15 minut zaczynamy.
I ile będzie to trwało, ten cały turniej?
5 rundek, z 3 godziny gdzieś, myślę, całość.
Serio?
No.
Ja pierdzielę, widzowie, w takim razie zostawiam was na jakieś 3 godziny z Karolem, no i widzimy się po tym czasie.
Lecimy. Będziemy bogaci, Natalia, o 9000 dolarów. Dobra, widzowie, po pierwszej rundzie 7. miejsce nasza drużyna zajęła, więc jest spoko. Ten Swoli, z którym gramy. O, tutaj ten ziomeczek to jest totalny kozak, widzowie. Nie wiem, ile mamy punktów, ale na pewno mamy 4 punkty za eliminację plus jakieś punkty za miejsce, więc no, coś tam punktów mamy, nie jest źle. Dobra, słuchajcie, pojawiła się tabelka i po pierwszym meczu jesteśmy na 7. miejscu. 7. miejsce z 33 drużyn, kurde, całkiem nieźle. Mamy 16 punktów i różnica między nami, a no dobra, pierwszą drużyną jest duża, ale między tymi kolejnymi już nie aż taka wielka. Nice, wygrana! Jesteśmy pierwsi w tabeli chyba, pokażę wam. Słuchajcie, nie wierzę, jak widzicie, przyszła się tabela i po drugim meczu jesteśmy na pierwszym miejscu, czyli no mamy najwięcej punktów, mamy aktualnie 53 punkty. Kurde, nieduża przewaga, ale jednak. Patrzcie, jak to wygląda. Sitrox, który nie gra nigdy w Fortnite'a, jest pierwszy, jest to jeszcze po lewej stronie, chociaż powiem wam, że Swoli, który jest z 7. klasy, widzowie, tak kieruje nas, że to jest insane, nie? Swoli i Manojek robią 90% roboty, ja tutaj tylko, wiecie, te 10%, ale drużynowa gra to jednak drużynowa gra, nie? Dobra, słuchajcie, teraz była specjalna runda, zajęliśmy 13 miejsce, bo jakby wszyscy lecieliśmy na jedną miejscówkę i 100 osób było obok siebie, ale za tą rundę i tak mamy punkty, mamy 9 punktów za 13 miejsce plus 1 punkt za frag, który zrobił Swoli, więc jest spoko. Kolejne dwie rundy będą już normalne. O, odświeżyło i po tym trzecim meczu specjalnym, jak widzicie, mamy trzecie miejsce i no trochę nam brakuje, słuchajcie, 11 punktów do pierwszego, więc troszkę spadliśmy, ale w sumie nie jest źle, bo jak widzicie, mamy aż 9 punktów przewagi nad czwartym miejscem. Kurde, widzowie, 9. miejsce w czwartej rundzie. Jest okej, 9. miejsce, ale niestety no liczyliśmy na trochę więcej, spadniemy, myślę, w tym ogólnym rankingu, ale no zobaczymy. Chociaż jak widzicie, przed ostatnim meczem jesteśmy na drugim miejscu, mamy aktualnie 79 punktów, przed nami mają 122, ale oni w poprzednim meczu coś tam podobno oszukiwali, więc nie wiem, czy nie będą mieli odjętych 40.
No a wtedy byłoby już mega wyrównanie. Teraz ostatni mecz i widzowie, jest mega duża szansa na to, że uda się wygrać jakiś hajsik. Nie wiem ile, bo to zależy od tego, jak się potoczy ostatni mecz, ale no, trzymajcie kciuki. Mamy coś, mamy coś, mamy coś, będzie coś, tak, to trzy. Wygraliśmy turniej, Natalia, co prawda nie pierwsze miejsce, ale no byliśmy na czwartym miejscu. Wygraliśmy 3000 dolarów, czyli ile to będzie złotych?
Gratulacje w ogóle!
Dzięki. Wygraliśmy dokładnie 12 865 zł po dzisiejszym kursie, więc kurde, jak na to, że w ogóle nie grałem w Fortnite'a, jest dobrze, ale tutaj widzowie, tak naprawdę moja drużyna zrobiła wszystko, bo grałem z Manojkiem i ze Swolim, oni tak cisnęli, że szok.
Uuu.
Ja się starałem, nie padałem zbyt często, więc to był plus. Zazwyczaj dożywałem do końca rundy razem z nimi, więc no przynajmniej taki plus. Robiłem co mogłem, ale z racji tego, że no wygraliśmy te 3000 dolarów, powinniśmy się teoretycznie podzielić po 1000 dolarów, no ale ja stwierdziłem, że kurde, z racji tego, że ja grałem najsłabiej i najmniej robiłem, to ja wezmę 600 za to, że byłem mięsem armatnim, że coś tam się starałem, a Manojek ze Słolim zgarną po 1200 dolarów, tak chyba będzie uczciwie, nie Natalia?
Ładnie się zachowałeś. No myślę, że to jest sprawiedliwe, tak.
Ładnie, ładnie. Też mi się tak wydaje, bo no tak jak mówię, słuchajcie, oni głównie tutaj grali, ja wiecie, im pomagałem, byłem takim asystentem, no ale wygraliśmy jako drużyna, udało się zająć czwarte miejsce na 33 teamy.
Ale już była stresuwa. W tej ostatniej rundzie już były takie emocje mocne, nie?
No były. Ostatni mecz już był ciężki, bo tam mogliśmy wszystko stracić, nie? Była mała różnica między drużynami, ale no udało się. Czwarte miejsce, można powiedzieć, że wygraliśmy, bo mamy nagrodę pieniężną. Szkoda, że nie trochę wyżej, ale dobrze, że w sumie jest to czwarte miejsce, bo i tak nie spodziewałem się, że cokolwiek uda się ugrać. No i co, Natalia, muszę odpocząć, bo jestem tak zmęczony, że masakra.
Okej, czyli dogrywamy coś jutro rano.
Chyba tak, no ja teraz muszę iść się wykąpać, bo serio, ja nie pamiętam, kiedy ostatnio się tak spociłem, nie? To jest lepsze niż co chwilę.
Karol co chwilę robił wietrzenie pomiędzy meczami.
No masakra, ale dobra, widzowie, dzisiaj w takim razie na tyle i co, widzimy się rano?
Widzimy się rano.
Nie.
No dobra, witamy was 2 dni później. Wczoraj się do was nie odzywaliśmy, bo nagrywaliśmy inne filmy, ale dzisiaj mamy kilka rzeczy do zrobienia. Dzisiaj wyjdziemy z domu, więc cały vlog nie będzie w domu.
Jest, super.
Po pierwsze, musimy jechać do salonu BMW, odstawić naszą Becię na co? Na wymianę klocków i oleju?
Tak, wymiana klocków i oleju, dokładnie.
Okej. Po drugie, tak jak już wam wcześniej mówiłam, jutro jedziemy do Karola babci, więc musimy kupić jej jakiś prezent.
No właśnie, jedziemy widzowie w daleką podróż, bo mamy całą Polskę do przejechania, jedziemy na Podkarpacie aż z Trójmiasta, więc ile mamy na tyle? Z 700 km?
No jakieś 8 godzin drogi ciągłej jazdy.
Chyba mniej niż 700, ale faktycznie jakieś koło 8 godzin jazdy, więc no trzeba się przygotować, trzeba kupić jakiś prezent dla babci, nie? Plus, Natalia, trzeba wydać hajsik za turniej. Generalnie widzowie, to co udało mi się wygrać, stwierdziłem, że oddam w ręce Natalii, niech sobie kupi co chce i Natalia wybrała już jedną bardzo ciekawą rzecz. Dzisiaj ją kupujemy, czy nie?
Tak, dzisiaj!
Dzisiaj? Okay, a sprawdzałaś, czy jest, czy nie?
No, weźmiemy ją na wyjazd, weźmiemy ją na wyjazd już.
Sprawdzałaś, czy jest dostępna?
Jest, w Galerii Bałtyckiej, więc idealnie.
Okej, dobra. No, więc widzowie, dzisiaj też kupimy jedną fajną rzecz. Powiedziałem Natalii, że może wydać całość. Całości chyba nie wyda, bo tam było ile?
Nie.
2400 wygrałem. Natalia była łaskawa. Nie, nie, nie.
I ja 400 tylko, tą końcówkę.
To 400 tylko?
No.
Nie, więcej chyba, nie 500 kosztuje? Dobra, nieważne, zobaczymy.
Zobaczymy na miejscu.
Na miejscu musimy zwijać, bo zaraz spóźnimy się do Beci.
No dobra, auto odstawione, niestety będzie około 15-16, bo nie ma jakiegoś mechanika i w ogóle, a w sumie nam się nie spieszy.
Ale pada, Natalia, aż ekran zaparowuje.
Pójdziemy sobie do galerii i po prostu wrócimy do domu, a Karol później przyjedzie po auto i teraz biegniemy, bo zaczęło padać mocno.
Bez kitu. O, a tam widzowie trójeczka piękna, tylko że w brzydkim kolorze niestety. M trójeczka.
No dobra, jesteśmy pod Home and You, idziemy zobaczyć, czy uda nam się znaleźć coś dla babci, a jeżeli nie, to po prostu pójdziemy do Empika i kupimy jakieś książki, bo babcia dużo czyta, nie?
Tak, do Empiku Natalia chyba się mówi, nie do Empika. Nigdy nie wiem, ale chyba do Empiku, widzowie, nie?
Okay.
Ogólnie widzowie, z moją babcią ostatni raz widzieliśmy się kiedy Natalia w zeszłym roku, jak byliśmy na weselu u mojego kuzyna, bo no wiecie, no jednak mieszkamy na drugim końcu Polski, zbyt często się nie widujemy, więc chcemy kupić chociaż jakiś taki drobiazg, żeby wiecie, no nie przyjeżdżać z pustymi rękami.
No dobra, pierwsza rzecz znaleziona. Kupiliśmy, znaczy wybraliśmy jak na razie taki zapach.
No właśnie, jeszcze nie kupiliśmy.
Bardzo ładnie pachnie, jest taki trochę słodki, więc wydaje mi się, że babci się spodoba i co, idziemy szukać jeszcze czegoś, nie?
No właśnie, bo jest promocja, nie? W ogóle, że druga rzecz, minus 70.
Tak, minus 70, ale może jakieś kubki albo coś takiego.
Filiżanka do jakiejś herbatki czy coś, o.
No dobra, mamy kolejną rzecz, takie zielone filiżanki, są mega ładne. Ja myślałam, żeby wziąć dwie zielone i dwie czarne, ale Karol mówi, że lepiej cztery zielone.
Nie, no chyba cztery zielone wydaje mi się lepiej będzie.
Okej.
To bierzemy?
Bierzemy. Okej, bierzemy jeszcze takie ściereczki kuchenne.
Natalia wyczaiła, widzowie. <laughs> Nie wiem, wpuścić ją do Home and You to jest, widzicie.
Jeszcze tylko ręczniczek i już możemy wychodzić, żeby do kompletu był jakiś.
Okej.
No dobra, rzeczy kupione, idziemy jeszcze po jakąś książkę i chyba wszystko mamy, co?
Tak, no myślę, że wystarczy tyle. Nie, potem...
I po prezent dla mnie.
No właśnie, <laughs> za hajs wygrany w turnieju balu i dzisiaj, widzowie.
Okej, książka wybrana. Karol tutaj czytał, że dla babci powinna być okej, plus Karol stwierdził, że jest gruba, więc...
Więc babcia będzie miała co robić w lato.
No i teraz przyszedł czas na mój prezent i ja sobie od Karola wybrałam Instaxa.
Tak jest, widzowie. Tego kwadratowego, nie?
Tak, ja nie wiem, czy to jest jakaś nowość, czy nie.
Nie mam pojęcia, ale on ma jakby bardziej kwadratowe fotki. O kurde, ale sprzęcior.
Ale ja w ogóle myślałam, że on jest mniejszy, a on jest całkiem spory.
Nie no, jest całkiem spory i w ogóle Natalia, będziemy mogli robić tak, że jak kupimy tego Instaxa, to codziennie jedna fotka z tego jakiegoś najważniejszego wydarzenia dnia. Czyli dzisiaj na przykład wymiana klocków w Beci.
Okej. Jakie zdjęcie pod Becią?
Pod salonem zdjęcie.
Ej, w sumie to jest spoko pomysł i na koniec miesiąca możemy pokazywać widzom 30 zdjęć.
Ej! Kozak by to było, no. Widzowie...
Dobra, ale tutaj jest pomarańczowy, ale ja bym chciała jakiś inny kolor. I mi się bardziej ten jasny podoba, bo on jest taki biały, beżowy. O, zobacz.
Okej,
Ten pomarańczowy jest taki średni.
nie, no taki za bardzo rzucający się.
Ten do wszystkiego będzie pasował, do każdej stylówki, nie?
No dobra, to co, taki?
Taki.
Widzowie, widzicie, warto było wygrać. Patrzcie, jaki Natalia prezent dostała, ale...
Tutaj też podziękowania dla Jacoba, który cię zaprosił do tego turnieju.
I dla Manojka i Swojego, którzy <laughs> wykierowali naszą wygraną. Ale dobra, myślisz, że są tam te wkłady, czy nie?
Myślę, że nie.
No nie gadaj. A, Natalia, chyba tutaj gdzieś powinny być, wydaje mi się, wkłady, bo jest Instax Square, widzisz? Black frame.
No. O ja, jaka lipa, myślałam, że zrobimy dzisiaj pierwsze zdjęcie.
Nie no, zrobimy, ale to kupimy potem, jak już Becie odbierzemy, nie? I pojedziemy gdzieś kupimy.
Pojedziemy gdzie indziej, mam nadzieję, że gdzieś będą te wkłady.
Dobra, ale co, bierzemy?
No bierzemy. Instaxik kupiony i w ogóle co ciekawe, biały był droższy. Zapłaciliśmy 539 chyba, tak?
Tak, zobaczyliśmy więcej.
No, chyba tak.
Ale teraz w ogóle musimy jakoś dostać się do domu, a Beci jeszcze nie mamy, więc jedziemy traficzkiem i Dacią chyba nie jechaliśmy.
Widzowie. Wzięliśmy traficzka Dacia Spring elektryczna.
Jechaliśmy tylko elektryczną Clio chyba.
Tak, elektryczną Clio, no fura, widzowie, patrzcie. Marzenie, ale...
Fura marzenie, no.
Dobra, Natalia, pakujemy się i jedziemy do domu. Ty, Natalia, kamera cofania w Daci, czaisz?
Ale w ogóle Karol odpalił i ja się pytam, czy to już, bo w ogóle nie było nic słychać, nie?
Ja pierdzielę. No tak, bo to jest elektryczne, ale widzowie, w szoku jestem jakiego wyposażenia, ale dobra. Nie ma co, jedziemy do domu, zanim się zakocham Natalia i zanim zmienimy Becie na Dacię.
Tak, już to widzę, jakbyś zostawił swoją beciówkę kochaną. Okej, jesteśmy już w domu, więc czas na unboxing i może wkłady będą w środku, mam taką nadzieję.
Nie ma opcji raczej, Natalia, ale zobaczmy, jak to cudeńko w ogóle wygląda.
No właśnie, bo kupiliśmy trochę w ciemno, bo nie wiedzieliśmy na żywo tego koloru.
To trochę tak, no właśnie.
O, jest w ogóle chyba na baterię, no.
Dobra, o, bateria jest, tak? No tak, są baterie, dobra.
Tu jest jakiś sznureczek, nie wiem co to, tu jeszcze coś jest.
No pewnie na rączkę, Natalia, sznurek.
A, pewnie tak, no. No i wkładów nie ma.
Uuu, ale sprzęcior nie ma.
Nie ma.
Aj.
Ej, ale ładny, ten jest ładniejszy o wiele, nie?
Mega, no mega ładnie wygląda. To jest taki lekko kremowy.
No bardzo ładny, żałuję, że nie zrobimy sobie żadnej fotki, ale czekajcie, trzeba tutaj wsadzić gdzieś te baterie.
No nie, najpierw z tyłu pokaż, bo z tyłu się otwiera na te wkłady, tak? To jest tutaj.
Tutaj.
O, dobra, tu wsadzimy wkłady. No i elegancko, będzie nam od razu drukowało to zdjęcie i musimy, Natalia, kupić marker i podpisywać, wiesz, datę, nie? Pod każdym zdjęciem na ramce jakby.
O, no to jest super pomysł, ale...
Więc widzowie, pilnujcie nas, żebyśmy pod koniec każdego miesiąca pokazali wam fotki, co robiliśmy. No tak się pewnie włącza go, nie?
A to jest selfie jeszcze tryb.
A, okej.
On ma, wiesz...
No nic, no. Dzisiaj niestety nie przetestujemy, bo nie ma tych wkładów, szkoda, ale no w kolejnym odcinku, nie? Pokażemy.
Ale weźmiemy na wyjazd i na wyjeździe zrobimy jakąś fotkę.
Okej.
Oczywiście, bo to już trzeba udokumentować, nie?
No wiadomo, codziennie, codziennie najważniejsze wydarzenie dnia, jakie trzeba robić. Dobra, jeszcze baterie. Gdzie te baterie się wkłada?
Nie mam zielonego pojęcia.
Nie wiadomo. Dobra, zobaczymy chyba po odcinku.
Tutaj, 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 tutaj.
Jest? A, okej. Ej, ale tak szczerze, Natalia, w szoku jestem, że dali baterię w zestawie, bo to rzadko się zdarza.
Ja w ogóle jestem w szoku, jakie to są baterie. Ja nigdy takich nie widziałam.
Pokaż. No takie jakieś, no, <laughs> mega, mega dziwne.
Takie beczki jakby, nie?
Jakby połowa takiej zwykłej, nie? Albo 1/3.
Dobra, baterie wsadzone, ale co z tego, jak i tak nie zrobimy fotki.
Uwaga. No właśnie, nie, Natalia, czy to cokolwiek będzie da jakiś sygnał, że to już, wiesz, działa. Dobra, uwaga, baterie wsadzone i... O, zapaliła się lampeczka. Jest, dobra, czyli działa.
Okej, czyli działa. Ale jeszcze podsumowując, chciałabym powiedzieć, że ten mi się bardziej podoba niż ten mini, nie?
Tak, bo jest jeszcze Instax Mini, ale on tak inaczej wygląda, jakiś taki dziwny jest, zaokrąglony, ten jest taki bardziej prosty, nie?
Ale widzowie, na tym kończymy ten odcinek, bo my musimy jeszcze ogarnąć dzisiaj masę rzeczy przed wyjazdem, a jutro rano już musimy wyjeżdżać. Więc jeżeli taki film wam się spodobał, to zostawiajcie łapkę w górę.
Kurde, łapeczka w górę, widzowie, za wygraną, bo udało się zrobić niemożliwe tak naprawdę.
Strzelcie suba, żeby nie przegapić kolejnych filmów, no i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Nere.